Witam w kolejnym filmie z FNAF jeden Remake. Ja wiem, że wyszedł już S O T M, ale nie mam, nie mam jak o nim powiedzieć nic, bo nie obejrzałem jeszcze całego, całej gry, bo oglądam u Elevena. A Eleven dopiero pięć odcinków wrzucił. Znaczy w sumie to dużo jak na niego. Noc trzecia! Gratulacje. Nie sądziłem, że dotrzesz tu aż tak. Nie sądziłem, że aż tu dotrzesz. Aż tutaj. Więcej rzeczy jest ten... Jeżeli usłyszysz ich śmiech, popatrz na niego na kamerach. Ja dopiero się obudziłem, to ja nie umiem czytać. Mogą używać na tobie trików. Bądź skupiony. Okej. Czyli Freddy. Dawnie, dawno nie musiałem używać wszystkich kamer. Okej. Foxy się już wychyla. Wychyla. Okej. Czyli Freddy losowo się respi na każdej kamerze. I trzeba na niego się popatrzeć. Już rozumiem. Okej, Chica. Uh, release! Ach. Co jest? Chyba nie był Golden, tylko to był zwykły Freddy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja pierdolę, czterdzieści sekund. Jeszcze do wypikania teraz będę miał. Gdzie, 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 gdzie? Kur... No. Miałem nie przeklinać na filmach.
Obawiam się jednak, że jest to niemożliwe. Pamięciowa to jest, no nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czemu nie ma dźwięku, jak oni się pojawiają? Już w dupę. Pamięciowa. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Już myślałem, że się pomylę. A jakbym się pomylił, to chyba wiadomo, co by się stało. Where is Freddy? No dobra, tutaj jest Freddy. Czemu nie ma dźwięku, jak oni się pojawiają? Wytłumaczy mi to ktoś może? I gdzie się może zrespić Freddy? Tak najczęściej. Pamięciła, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. W pamięciowe to ja dobry jestem. Jakkolwiek to nie zabrzmiało.
Okej. Już się zaśmiał. I znowu się cofa. Tak. Mega. Cieszę się. Chcesz spróbować ponownie? Nie, nie chcę próbować ponownie. Uwierz mi, naprawdę nie chcę. Ba- bawisz się dobrze, co nie? Chciałem to robić w nieskończoność. Że, yy, nie chcę tego stracić ponownie. I tyle? Dobra. Gdzie się może poruszać Freddy? Tu jest. Tu, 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 tu. Dobra. Dziękuję. Czyli tak, kamera trzecia i kamera piąta. Mam odhaczone już, że Freddy może na nich się faktycznie pojawić. Dobrze wiedzieć. Chyba on na każdej kamerze się może pojawić. Tylko że na jednej jest lepiej widoczny, na innej jest słabiej widoczny. Yy, Foxy jest do porażenia. O, i teraz nagle jest dźwięk. Patrzę się, patrzę się na ciebie. Jeszcze wy pewnie w tym filmie widzicie tylko moje najlepsze próby, a nie te, w których zginąłem, bo nie chcę po prostu pokazywać tych jumpscare'ów. Ale jeżeli przejdę to za pierwszym razem, no to macie cały film.
Bez żadnych cięć, ani bez niczego. A ja zginę. Kurwa. No ty szmato. Twoje skillsy zaczynają cię... Zaczynają tracić. Cóż za zabawny czas, co nie? Czy mam rację? Rób to szybko. Tak, bo mi zawirusujesz kompa. Do dupy trochę jest ten Foxy. Ból w dupie to jest naprawdę. To jest Freddy? To był Freddy. Oho, ho. To był Bonnie. Ile ty tam będziesz przy tych drzwiach stać? Dziękuję. Czemu ja ma, nie mam dźwięku? Znaczy, mam na początku nocy i nagle w połowie już nie mam.
Mam cię chuj. Chyba tego nie przejdę. Przez baterię. No i by było po mnie. Chyba tego nie przejdę, bo jest... Bo jest trzecia, ja mam pięćdziesiąt baterii. pięćdziesiąt procent. A on jeszcze tu stoi. No, dobra. Idź już, Goldenio. pięćdziesiąt pięć sekund. Muszę czekać na kolejny release. Czyli no, no to co krzyczał Jack Black jako Steve. Chyba każdy zrozumiał, o co chodzi z tym jakże prześmiesznym żartem, yy, czyli release i tak dalej. Będę miał dużo do wypikiwania w tym filmie.
A miałem już nie przeklinać w filmach. Gdzie nigdzie tego nie mówiłem, ale po prostu. Ale przy FNAFie się nie da nie przeklinać. Pamięciowy nie było. To mnie... To jest trochę dziwne. Że właśnie nie było pamięciowy w ogóle. Znowu w ostatniej sekundzie. O Boże. Noc piąta. Nie wiem, czy to przechodzić tutaj. Spróbuję. No, co mi szkodzi? I tak jestem w domu, i tak. I tak mam czas. Śniadania tylko nie jadłem. A woda mi się skończyła. Moja twarz się rozpuszcza? Nie, melting. To jest to. Yy, tak myślę. Nie chcesz tego opuścić, co nie? Chcesz zagrać znowu? Tak jak ze starych dni? Kropka, kropka, kropka. Dobra, lecę. Pocimy się, panowie. Już? Foxy? Już? Już? Muszę release! Co jest z tą grą nie tak? Już mi kompa chcą zawirusować. Szanujmy się, no. O, już dźwięku nie ma. Dobra, muszę się patrzeć na Pirate Cove.
Zdecydowanie rozdziały w tym filmie wam pomogą odnaleźć wszystko, co będziecie chcieli. Dlatego dodaję rozdziały w moich filmach, bo to mega pomaga. Chyba Freddy się zaśmiał. Ale no kurwa. Nawet nie wiedziałem, gdzie on jest. To jest on? To był on. To nie był on. Już się nawet nie boję tej gry. Się nie bałem w sumie w ogóle. Ale co? Nie mam twarzy, muszę... Nie mam... Nie mam ust, muszę krzyczeć. Ale... Gdzie on był? Nawet się nie zaśmiał.
Co jest? Przeszedłem to? To nie może się tak skończyć.
Nie rozumiesz, co coś tam. Jak trudne to było, żeby ich tu zebrać. Żeby zebrać ich w jedno miejsce. Nie widzisz? Wszystko to było dla ciebie. I wszystko, co zrobiłeś, i c- zostawiasz mnie tutaj, by zgnić. Nie łapię tego. Nie łapię tego. I jeśli to nie jest dobre dla ciebie, to co jest? To zrobię to, żeby było perfekcyjne. Yy, to jest... Nie mogę... If you... Nie, nie umiem. Pozwól mi udowodnić ci. Pokażę ci perfekcyjną noc. Dam ci wszystko, co kiedykolwiek chciałeś. Będę najlepszą celebracją. Yy, impreza twojego życia. Dla ciebie. Nie będziesz nigdy chciał wyjść. Noc szóst-, no, noc szósta? Czyżby? To nie będzie dla ciebie łatwe. Bądź skupiony. Jeżeli pobiegnie do twojego biura, zamknij drzwi od razu. Jeżeli będzie yy, iść normalnie do twojego biura, yy, trzymaj światło, po prostu światłem świeć, aż nie wyjdzie. Yy, jeżeli zobaczysz coś tam na kamerach, znajdź to i zamknij, zanim będzie za późno. Yy, wyłącz T V, gdy zobaczysz światło. Zrób to szybko. They will drain you. Będą ci zabierać moc. Yy, more stay turned on. E, nie wiem, nie wiem. Survive until six A M. Dobra, to, to znamy, znamy. W miarę wiem, o co chodzi. Ale nie chcę. Te- O, wow. Kolega się urządził. O, on ma animację na kamerach. O, wow.
Ja tego nie przeżyję. Ale chcę po prostu zobaczyć. Jeszcze ten kolejny dobry ambient. Zmienili nazwę gry na Keep Going, Keep Going, Keep Going, Keep Going. Ciekawe czemu. Pewnie y, wirus. Dobra. To było na tyle z tego odcinka. Ja to zrobię. Może jutro. Będziecie mieć datę, poza tym w prawym dolnym. Żegnam.